Hejka, tu Milenka. Dzisiaj w śniegu będę szukała takiej Barbie Minis. To zaczynamy zabawę, dajcie łapki w górę, żeby ją odszukałam. Tu jej chyba nie ma. Uwaga, bomba! Jakie to jest głupie!
No śnieg jest zimny, a będziesz cała mokra.
Jestem już cała mokra! Zrobię anioła. Ale nie na tym śniegu. Na mniejszym.
No musisz na tak. A co, masz śnieg gdzieś?
Tu.
Wpadło ci? Awaria?
Ale Celina to co? Wariatka. Wariatka. Idę zobaczyć, czy nie ma jej tu na kwiatkach. Nie ma, nie ma, nie ma! Nie ma!
To idziemy dalej, chodź.
Elfiku, mamy iść w prawo czy w lewo? Jak myślisz?
Ja myślę, żebyśmy poszli w prawo.
Jest w prawo.
Tu.
Dobra, idziemy. Zobaczcie, jak Celina się na koniec. Dobra, trochę ją popchniemy. Pop, pop, pop. Ty sobie sobie jaja, jakie żarty. Ona jest ciężka. Nie, ja dam radę. Jedziemy. Celina, jak cię czujesz moją siłą? Wykończysz mnie. Celina, no pomóż mi. Daję radę. Dajcie dużo łapek w górę, żebym dojechała do kotku. Teraz nas mama Mama! Turbulencje! Poran ja się nie znalazłam. Uwaga, nurkuję! Oj!
<laughs> To chyba nie był najlepszy pomysł, co?
Ale mi tam wpadł śnieg!
No to weź tą rękawiczkę.
Jestem ta oparskana!
Jaka? Ze śniegu jesteś cała.
Weźcie mi tą rękawiczkę! Ciekawe, gdzie to może być. Może tam w lesie. Po drugiej stronie, chodźmy tam! Tam!
Zobaczcie, jak wyglądam. Jestem cały ze śniegu. Chodź, Milenko, na drugą stronę. Tam na pewno musi to być.
Tak! Ruszamy w przygodę na tą polankę. To ja, tu Becha Winek!
Tak.
Jechałam od górki, teraz szukam przed ławką. Tutaj jest! Marcelina robi aniołka. Pomożesz mi dwoma rękami wstać? Piękne?
No, nic chyba nie widać. Za dużo śladów tu było.
Ławka, ławka, ławka! Macie 5 sekund, żeby zobaczyć, gdzie to jest. 1, 2, 3, 4, 5. Idziemy poszukać w krzakach. Oj, ta się upaćkałam. Chyba zobaczę tu. Coś czuję. Mam! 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 Mam Barbie Extra Minis. Popatrzcie, jak się zaśnieżyła. W tych krzakach. Idę do domu otwierać. Zobaczymy jeszcze, jakie ona ma tu elementy. Ma chłopczyki, ma naszyjnik, okulary, radio, pasemka, brwi, szminka. Będę w domu otwierała, widzimy się później. Pa, pa. Hej, już jestem w domu.
Cześć, no w końcu przyszłaś.
Popatrz.
Barbie Extra Mini.
Nie zmarzłaś na tym dworze?
Zmarzłam, dotknij moje rączki.
O rany.
Cześć!
No cześć, pokażę ci tę laleczkę. Skąd ją macie w ogóle?
Znalazłam ją w krzakach, biedna i uwięziona.
O, to na pewno wymarzła.
Dobra, otwieram ją, zanim się udusi. A mogę to otwierać i otwierać, aż nigdzie nie zapomnę tą lalką. Wow, oj. Coś wypadło. Jej znak. Oj. Coś mi spadło. Taki patyczek.
No.
Się wkłada tu chyba. Uwaga! Tam, dary, dam. Popatrz, ona ma zielone okulary, ma dwa kolczyki, ma naszyjnik, ma spodenki, ma buciki, ma kurteczkę i ma włosy i pasemka.
Super, bardzo długie włoski ona ma. I takie mięciusie chyba, co?
Tak. Chcesz dotknąć skarbonita?
No. Fajne, fajne.
I nawet ma radio do tego.
No, to włączasz muzykę?
Tim, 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 tim. Nie ma.
No, wyłączyłaś już?
Mama. Tak.
Fajnie, to może się teraz pobawimy dalej same, co? Może w domku się pobawimy?
Tak! To my już kończymy ten odcinek. Subskrybujcie nasz kanał. Do następnego odcinka. Pa, pa.
Tak, i dajcie dużo łapek w górę. Pa, pa!